PolishFans TV. Wspiera nas piroshop.pl oraz marki Oktagon i Ofensywa. Puszcza Niepołomice po zwycięstwie w finałowym meczu barażowym z Termalicą Bruk-Bet Nieciecza awansowała do Ekstraklasy. Drużyna z miejscowości zamieszkałej przez niespełna 13 tysięcy osób niestety swoje mecze zmuszona będzie rozgrywać poza miastem. Paradoksem jest to, że potencjalną areną zastępczą jest stadion Wisły Kraków. Tutaj warto zaznaczyć, że Puszcza w półfinale baraży zmierzyła się przy Reymonta właśnie z Wisłą Kraków, gdzie rozgromiła rywala 1-4 w obecności 24 tysięcy sympatyków Białej Gwiazdy. Można by powiedzieć ironia losu. Na doniesienia o grze Puszczy przy Reymonta zareagowali kibice Wisły, którzy na profilu Ultra Wisła zamieścili taki oto wpis. Dla stadionu przy Reymonta nadciąga wielkie zagrożenie. Jeśli bowiem jegomość Komar będzie przeżywał swoje drastyczne kontuzje tak regularnie jak w barażach, trawa pod bramkami odgniecie się w kształt jego cielska na długie lata. To byłoby traumatyczne przeżycie dla naszych greenkeeperów. Już poważniej. Stadion przy Reymonta to dla nas miejsce święte. Mówimy jasno i wprost, nie chcemy, by Puszcza swoje mecze rozgrywała właśnie tutaj. Po drugiej stronie Błoń jest miejsce, gdzie mają doświadczenie z obsługiwaniem tak niewielkiej grupy kibiców. Nasza drużyna ma znów walczyć o awans i musi mieć ku temu najlepsze warunki. Ryzyko dodatkowego rycia naszej murawy musi zatem rodzić zrozumiałe obawy. Nie możemy samodzielnie pozbawiać się własnych atutów. Nie ma żadnych argumentów za tym, żeby Puszcza rozgrywała swoje mecze właśnie u nas. Żadne dokumenty nie są jeszcze podpisane. Z tego miejsca apelujemy więc, aby osoby decyzyjne w tych tematach podjęły wszelkie możliwe kroki przeciwko takiemu rozwiązaniu. Nie dla Puszczy przy Reymonta. W tym miejscu chcemy Was poinformować o tym, że partnerem dzisiejszego odcinka jest STS, doskonale Wam znany legalny polski bukmacher. STS ma dla Was naprawdę korzystną ofertę powitalną. Z kodem FANS możecie po prostu odebrać pewne 1560 zł. Możecie zyskać bonusy za 3 pierwsze wpłaty. Łącznie aż 1500 zł. Dodatkowo STS posiada zadania, po których wykonaniu możesz otrzymać dodatkowe 60 zł. Ciekawą opcją jest zakład bez ryzyka do 100 zł, czyli w razie przegranej bukmacher zwraca postawioną kwotę. Podamy Wam na przykładzie zbliżających się meczów naszej reprezentacji, której swoją drogą od 2014 roku sponsorem jest właśnie firma STS. Już w najbliższy piątek mecz Polska-Niemcy. I tu dla przykładu stawiacie stówkę na zwycięstwo naszej reprezentacji. Przy obecnym kursie macie do wygrania 418 zł. Jeśli natomiast nie traficie, to kasa wraca na wasze konto. We wtorek 20 maja wyjazdowy mecz z Mołdawią. To chyba pewniaczek. Więcej informacji o promocji znajdziecie na stronie sts.pl. Link do rejestracji znajdziecie w opisie filmu oraz w prawym górnym rogu materiału. Pamiętajcie o naszym specjalnym kodzie FANS. No i przypominamy, że oferta tylko dla osób pełnoletnich. Wracamy do filmu.
Dlaczego właściwie Puszcza nie może zagrać u siebie? Powodów jest kilka. Po pierwsze, pojemność. Obiekt w Niepołomicach posiada 2000 miejsc. W Ekstraklasie według regulaminu potrzebnych jest 4,5 tysiąca krzesełek. Dodatkowym problemem są transmisje realizowane przez Canal+. Brak miejsca na rozstawienie kamer, które znajdowałyby się zbyt blisko boiska. Również brakuje miejsca na postawienie wozów transmisyjnych. Na to wszystko jednak domyślnie ma znaleźć się rozwiązanie i remont oraz przystosowanie przestrzeni od strony, gdzie aktualnie znajdują się kamery transmisyjne, jest realny. Co się wydarzy? Zobaczymy. Tymczasem po medialnym zainteresowaniu stanowiskiem sympatyków Białej Gwiazdy na profilu Ultra Wisła pojawił się kolejny wpis o treści: Nie sądziliśmy, że nasze stanowisko dotyczące sprawy stadionu i Puszczy będzie tak często cytowane, nie tylko przez środowisko kibicowskie, ale też tych, którzy mają z nim tyle wspólnego, że generuje im zasięgi. Drodzy wszyscy myślący, że jest to nasze odgryzienie się za to, że nie my awansowaliśmy. Oczywiście, że jesteśmy delikatnie mówiąc źli, ale naszą rolą dla niewiedzących jest dbać o trybuny. Nie chcemy oglądać takich śmieciowych gadżetów na stadionie, który pomimo tego, że jest miejski, co wielu uważa za jakiś tam argument, mimo wszystko jest naszym domem. Co dobitnie akcentuje na nim nie tylko nasza obecność, a przede wszystkim wystrój. A wszystkim, którzy myślą, że boli nas to, że Ekstraklasa może być przy Reymonta nie za naszą sprawą, no cóż, nie jesteśmy wami, by oglądać się na innych i leczyć tym swoje kompleksy, bo nawet w pierwszej lidze to, co dla was jest sufitem, dla nas jest zaledwie podłogą. I to akurat fakt, nie opinia. Jest to nasz ostatni komentarz w tej sprawie i jedyne odniesienie się do szczerbatych planów 12-osobowej inwazji celem kradzieży grzejników. Nie dla Puszczy przy Reymonta. Jeśli chodzi o tematy stadionów, to z kuriozalną sytuacją mamy do czynienia w Białymstoku. Na światło dzienne wypłynęła informacja o tym, że Jagiellonia Białystok zrezygnowała ze złożenia oferty na wynajem stadionu na warunkach przedstawionych przez Stadion Białystok. Klub poinformował już władze spółki. Całe zdarzenie jest efektem sporu pomiędzy klubem a spółką Stadion Miejski odnośnie warunków wynajmu obiektu. Spółka rzekomo miała po raz kolejny podnieść koszty użytkowania stadionu Jagiellonii. Istotną kwestią sporu jest też kwestia lóż biznesowych. Mianowicie chodzi o to, że Stadion Miejski ma skyboxy na wyłączność, nawet jeżeli to nie ta spółka organizuje na obiekcie wydarzenie, w których są wykorzystane. Mówiąc kolokwialnie, pieniądze z wynajmu lóż na mecze Jagiellonii trafiają do zarządzającego areną, a klub nie ma z tego żadnych korzyści. Kolejnym problemem jest sprawa cateringu na meczach. Przez umowę spółki z jedną z restauracji Duma Podlasia nie może decydować o tym, kto zajmie się gastronomią podczas meczów domowych. Kibice na profilu Dzieci Białegostoku zamieścili taki oto wpis. Kibice, jeśli nie my, to nikt tego nie załatwi. Mamy dość już spotkań, tłumaczeń, mydlenia oczu, wyjaśniania.
Sprawa jest prosta. Jagiellonia Białystok, wynajmując stadion miejski w Białymstoku na dzień meczowy, powinna mieć dostęp do całego obiektu. To od Jagiellonii powinno zależeć, kogo zaprosi albo komu sprzeda miejsce w skyboxach. To jest impreza organizowana przez klub i to klub powinien mieć możliwość zarabiania na tym. To samo tyczy się cateringu. Na imprezie organizowanej przez klub Jagiellonia Białystok to organizator powinien decydować, co jest sprzedawane jej uczestnikom, w jakiej cenie, jaka jest obsługa oraz czerpać z tego korzyści finansowe. Nie przyjmujemy do wiadomości, że tak się nie da. Nie da się, bo tak powymyślano regulaminy i zasady, że cały zysk z imprezy okołomeczowej trafia do kogoś innego niż do organizatora tego wydarzenia. To jest okradanie Jagiellonii. Ktoś na to pozwolił, ktoś tak ustanowił i ktoś tego pilnuje, by od lat tak to funkcjonowało. To jest patologiczna sytuacja, z którą trzeba sobie w końcu poradzić. Kibice, obudźmy się. Zacznijmy aktywnie działać i pomagać Jagiellonii. To od nas w dużej mierze zależy, jak wyglądać będzie przyszłość Jagiellonii. Nie dopuśćmy do sytuacji, że mobilizować będzie nas odbudowa klubu, który spieprzy się z ligi, który popadnie w tarapaty finansowe. Działajmy zawczasu, by nie dopuścić do tego. Szanujmy to, co mamy i gdzie jesteśmy. Odpuszczanie tematu i obojętność w sprawie stadionu to działanie na niekorzyść Jagiellonii. Potrzebna jest mobilizacja całego społeczeństwa związanego z Jagiellonią. Młodych, starych, fanatyków, pikników, wszystkich. Jagiellonia jest naszym dobrem, które należy pielęgnować każdego dnia. Może czasem przegrywa i nas wkurza, ale zawsze jej kibicujemy. Gdzie jak nie w Białymstoku swoje mecze miałaby rozgrywać Jagiellonia? Może się to wydawać absurdalne, ale realnym scenariuszem jest stadion Polonii Warszawa przy Konwiktorskiej. Tę informację w rozmowie z Przeglądem Sportowym przekazał Wojciech Pertkiewicz, prezes Jagiellonii. Czekamy na dalszy rozwój wydarzeń. Na koniec materiału tradycyjnie zapraszamy do dyskusji w komentarzach. Co sądzicie o podejściu kibiców Wisły do gry Puszczy Niepołomice na obiekcie przy Reymonta? Jak skomentujecie sprawę potencjalnej gry Jagiellonii w Warszawie? Zachęcamy do kulturalnej i merytorycznej wymiany zdań. Trzymajcie się i do następnego! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem POLISHFANSTV 5% rabatu.